Cześć, witajcie, z tej strony Edzio i naprawiłem wszystkie problemy, jakie były związane z mikrofonem. Udało mi się to zrobić. Już nie powinno przycinać, ponieważ okazało się, że była wyłączona bramka szumów, która do iluś decybeli przestawała po prostu wykrywać mój głos. Więc zmniejszyłem próg i tylko dźwięki, które są poniżej, tak jak kliknięcia klawiatury, będą wyciszane. Natomiast mój głos będzie słychać normalnie. Mam przynajmniej taką całkowitą nadzieję. Witam was ponownie w Overwatchu. Albo nie. Okej, więc to było niespodziewane, ale mam nadzieję, że już się to nie wydarzy. Well, więc... <laughs> Co ja, co ja pow... To też było dziwne. Wuyang! Już trzeci raz to mówię. Bo już trzeci raz będę go testował na filmie, bo trzeci raz nagrywam ten film. Nie w jeden dzień, ale trzeci raz go <laughs> nagrywam. Kolejnie. Let's see. Zobaczmy sobie Wuyanga na normalnym, a potem pójdziemy w świat. Mam nadzieję, że będzie trzy na trzy. Nie będzie tego już futbolowego gówna, bo to się to nie, to nie jest złe. Ja tego nie lubię za bardzo, więc no. Eee, swoją drogą, eee, pod filmem, kiedy grałem ze Speediem, jest już siedem lajków. I naprawdę brakuje niewiele, żeby było więcej, a wtedy będzie musiał ze mną nagrać Overwatcha, więc le, a, ja nic nie mówię, ale let's do it.
Jak to mówią, po prostu płyń z prądem.
Dziwne, że znaleźli voice aktora. Ale no. Generalnie Wuyang jest bardzo ciekawą postacią ze względu na to, że ma tak jakby auto namierzanie. Może niektórych to wkurzać, chociaż nie słyszałem complaints about it.
Kurka wodna, niezły jestem.
Ciekawe voice line, nie powiem, że nie.
Czas na kąpiel! No to złap mnie!
No powiem tak, no jego definitywnie jego abilitki są dosyć unikalne jak na Overwatcha, bo nie, nie, nie zdarzały się dawno tak dobre abilitki, tak dobre postacie, które actually szanuję po raz pierwszy.
Potrzebujesz odświeżenia? O, weselo się zagoi.
Bo biorąc pod uwagę, nie wiem, takiego życiodawcę. Okej, widzę, że mój internet bardzo, ba bardzo chce mnie dzisiaj wnerwić.
Ostatnią, tak właściwie Juno też nie jest dla mnie jakąś wybitną postacią, a szczerze. Życiodawca, Venture, co jeszcze było nowego, co było takie średnie. Ryzyk nawet, nawet Ryzyk był taki sobie. Mauga też był taki dosyć gówniany. Ostatnimi dobrymi postaciami, jakie ja kojarzę, że były dobre, to był Ramattra. To był, to dla mnie była dobra postać. No i... No nie wiem, no ki, może Kiriko nie, nie miała jakichś unikalnych tych abilitek, ale też była dobrą postacią według mnie. A teraz, yy, a potem coś się zmieniło i dodali Freję, która ma też, jest naprawdę unikalną postacią. Przynajmniej tak mi się wydaje. W końcu mamy w, zresztą kogoś, kto strzela z czegoś innego niż... Yy... Znaczy no dobra, no Venture strzela z tej, tego swojego drilla, ale no mimo wszystko, no like ta kusza. Kurde, no tak dawno nie widziałem takiej broni. No dosłownie ostatnią taką broń, taką typu łuczniczą, ma Hanzo. Więc naprawdę miła odmiana jest zobaczyć kuszę w Overwatchu. No i w końcu coś, co jest w ogóle, w ogóle niepodobne do Overwatcha, czyli kuźwa... No, zrobili to. Dali mu lachę i wodę. Kurwa, niesamowici ludzie. Zresztą tam chyba ludzie się trochę pruli, że od Awatara ściągają albo coś, ale nie wiem, no. Like... No, stworzyli już tyle postaci, które mają w miarę unikalne ability, więc to już dla mnie... Ludzie, nie czepiajmy się o wszystko, bo, bo wszystko stanie się takie... No. Co, lecimy. Że nie ma jeszcze żadnych takich tych, no to pójdziemy sobie na szybką rozgrywkę. Pójdziemy wszystkim. Why not? Pewnie i tak dostaniemy wsparcie, ale to dobrze, bo jest Zen. Chociaż dodali nowe abilitki do Zena, co mi się mniej podoba. Ale mam nadzieję, że będzie git. Z tego, co też dobrze pamiętam, a myślę, że pamiętam dość dobrze, to... O kurwa, jestem tankiem? O no! No to co, Oriska? Standardowo. Bierzemy tego skina, bo on jest niesamowity. Ale strasznie tanie jest. A i pod C możemy sobie tą kamerę. Ja wolę pierwszoosobową. Nie wiem, dla mnie trzecioosobowa jest taka... I don't know. Nie, nie, mnie nie przekonuje. Ja dużo bardziej wolę pierwszoosobową.
Gra rozpocznie się lada Publiczność nie może usiedzieć na miejscach. Te drużyny wnoszą ducha rywalizacji.
No dobrze, zobaczmy, z czym mamy do czynienia.
Drużyny przygotowują
Tu się wiele nie zmieniło, ale ja dawno nie, nie ten. To jest aktywne i włócznie mają odnowienie skrócone.
Przyda się odrobina wsparcia.
To może być dobre.
Konfiguracje wybrane przez profesjonalistów, które pomogą naszym uczestnikom postawić pierwsze kroki. Czas na moce to istotne modyfikatory.
Najpierw weźmy to. I pójdźmy może w bardziej defensa póki co i lekko w obrażenia, ale poza tym idziemy w defensa.
Definiują
Dawno... O fuck. Okej. Przez chwilę musiałem się nie odzywać, nie? Bo było blisko. Było bardzo blisko. Dobra, o shit, znowu się nie odzywałem. Kurde, byłem tak skupiony na grze. Holy fucking Jesus.
Rywalizacja była zażarta.
Ale się starałem to tak tankować, tylko że ta Mei mnie zaskoczyła, ale dobrze, że ją dobiłem, bo było blisko. Odbija pociski. To jest moja jedna z bardziej ulubionych, więc to weźmiemy. Wywalimy teraz wszystko, co mamy póki co. Trafienia krytyczne, zmniejszają rozgrzanie, to jej się bardzo przydaje. Zadajesz obrażenia więcej wrogom znajdującym się dalej niż...
To nie wiem, czy ma sens, bo my bardzo blisko graliśmy, ale zainstalujmy to. I pójdziemy może minimalnie sobie teraz w defensa. O ile tutaj coś mamy, to będzie przetrwanie, prawda? Tutaj mamy trochę defensa. Tu jest pancerz, też pancerz. Przy użyciu zdolności pancerz odnawiasz trzy wartości swojego maksymalnego zdrowia, umocnień zapewnia ci nadwyżkę zdrowia i pancerz. Niech będzie coś takiego. Mamy w miarę dobrze. Nie wiem, czy coś jeszcze możemy dodać. Pewnie nie. Dobra, tyle nam styknie. Dobra, idziemy. Dobra, może, może tym razem będę się więcej odzywał, I swear. Może, może, się, może zadziała. Obiecuję. <laughs> Znaczy nie powinienem obiecywać, bo to nieprawda. Ale... Oh fuck! Ej, guys, bo dałoby mi się wsparcie. Wsparcie! Wow, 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 wow. Dobra, ej, to poszło smooth. To poszło bardzo smooth. Nie spodziewałem się, że tak smooth pójdzie, ale dziękuję serdecznie healerom. Oni zrobili taką robotę, że to jest hit. Eee, nie wiem, czy przechodzić wyżej, czy nie. Ale oni tam do góry nam zrobią manto, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Zdjęta. Dziękuję bardzo, Kiri. Love you, Kiri. Ej, ale... Ale spadaj mi stąd, Zarya, kurde. Co mi tu będziesz, kurde, robić takie shity? I się zabiła jeszcze, nie? No dawaj, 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 co?
Dobra, no i to, o to chodziło, o to chodziło, kurde. No nie jestem jakoś najbardziej dumny ze swojego wyniku, ale, ale, ale było super. Jestem, ej, kuźwa, dzisiaj mam hype'a, nie? Jak ostatnio był taki koszmar, naprawdę taki koszmar był ostatnio, a dzisiaj jest tak dobrze. Ja nie wiem. O fuck, no ale, ale zrąbałem, ale zrąbałem, ale zrąbałem. jedenaście sekund, teraz będzie przesrane. A może do... Okej, nie, zdąży się naładować z powrotem. To jednak cool, jednak cool, jednak cool, jednak cool. Na daleko jesteśmy trochę w pipie, ale zobaczymy, jak to... Kurna. Dobra, dobra, spokojnie, jeszcze nic nie jest stracone, jeszcze nic nie jest stracone. Jeszcze nic nie jest stracone, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, bardzo ładnie, jest okej, jest okej. Nie tak szybko, mister Zarya. Heja, nakleja. Dobrze, pięknie. O to właśnie chodzi, o to chodzi, o to chodzi. Bierzemy się za nich, bierzemy się za nich. Nie ma co, nie ma co, nie ma co, jest dobrze, jest dobrze. Jest pięknie. Dobrze! Lecimy, lecimy po złoto. Dobrze, dobrze, o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi. Lecimy po złoto, lecimy po złoto, dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie, pięknie, świetnie ludzie, byliście super, miałem super healerów, miałem super team. Mój team był niesamowity. Love you guys.
Jedziemy z tą powtórką!
Serio, moje aż tak dobrze. Zobaczmy to play of the game. No, niechaj będzie jej. Jestem dumny z tego meczu. As shit. Mamy to. Pierwsze jedenaście skrzynek. Ej, no. Jezus Maria, Santa Lucia. Lecimy po kolei. Spoko, spoko.
Pozdrawiam.
Okej. Okay. Nothing special, lecimy dalej. Złoto, złoto, co mamy? Co mamy? O. Mam lepszego skina. Może być, I guess, graffiti kosyt. Fajne, ale nie aż tak. <gasps> Tak. We need that, we need that. Dawaj. Ja, ja, dobra, wiecie co, chyba po prostu. Ja wiem, że osobno jest też excitement. O, hejcia, naklejcie. O,
O nie. O nie.
o, what Wakateki woku.
Ja pamiętam.
O, ale seks, one smoki.
Ja pamiętam ten klip.
Oh no. A, niedobrze. Niedobrze, ale fajny skin i tak. Co? Czekaj. O nie, okej. Ej, fajny skin, tylko że no ja mam. O, play of the game. No jest spoko, wezmę sobie. Emotka, dobry żart. Tak nie mam za wielu, więc cool. Zwycięskie pozy. O, to jest actually fajne, to sobie wezmę. Anioł. Chyba mam lepszą. Lewitacja. Nie, do ciebie też mam dużo lepszą, to nie. To może być. Żołnierz. To on po prostu stoi, więc. Medalista, no. To też słabo.
Każdy dzień to nowa przygoda.
O!
Czas sam w sobie niczego nie leczy.
O, ja zbieram te karty. Ja je potrzebuję. Wezmę sobie go tutaj. Ja zbieram te karty, believe it or not.
Też fajne. Wezmę sobie zamiast cukierek albo psikus. Fajna sprawa. Dalej mamy księżyc. Na nim też nie mam za dużo emotek, więc cool. Eee, mech, rejestracja, rzeźba. Fajne, ale chyba wolę tamte. Ozdoba. Mm, prezenty. Okej, to... Okej, to, to było bomba. Nie wiem, ile nam zostało. Tylko dwadzieścia cztery minuty filmu. Ale i tak, kurde, to było dużo stosunkowo. W sensie, nie, że ja chcę kończyć, bo ja wiem, że też się dużo nie odzywałem i jestem na siebie trochę zły. Z drugiej strony, nie? Z drugiej strony. No i tak szybko nie dostaniemy tych, tych. Wygrane zapewniają podwójne postępy. Wait, czy, czy kumuluje się ze sobą podwójne postępy plus postępy ze stadionu, czy to się nie kumuluje? Bo jak kumuluje się, to jest, to jest zajebiste. Jak nie, to słabo. Ile zostało dni? dziesięć dni. I tak zagram sobie za niedługo. Jestem po... Ale na dzisiaj chyba koniec. Mimo wszystko. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Jak zwykle to byłem ja, czyli Edzio. See you next time. Cześć!